Jesteś zwykłym chłopakiem, level osiemnasty. Prowadzisz normalne życie, szkoła, w weekendy piwerko ze znajomymi. Masz jednak jeden zasadniczy problem. Jesteś wstydliwy i zbyt przystojny jak na swoje upodobania. To znaczy kleją się do ciebie same zgrabne lożki dziewięć na dziesięć. A ty wolisz takie grube lochy, dwa do trzech na dziesięć według osiedlowych standardów. Zawsze marzyłeś o takiej prawdziwej B B W u siebie w łóżku. Takiej, że na jednym cycku leżysz, a drugim się przykrywasz. Takiej, że możesz sobie chować jedzenie między fałdami na brzuchu. Niestety żadna taka nawet do ciebie nie podejdzie, bo uważają, że nie mają szans. Ty też nie zagadasz, bo się wstydzisz. Tracisz już nadzieję, gdy po raz kolejny na imprezie podbija do ciebie jakaś światowa modelka na kiju. Wracasz do domu załamany, odpalając kolejnego pornosa z działu wiadomego. Nagle zapala ci się nad głową żaróweczka. Przypominasz sobie, że znasz taką jedną fajną i nawet się dogadujecie. Niewiele myśląc, jedziesz do niej do domu. O, hej Anon, wpadaj, co tam, jak tam życie? Świetnie mija wam czas, rozmawiacie sobie, śmieszkujecie. Twój rumcajs zaczyna domagać się Haneczki. Nagle Lożka mówi, pójdę na chwilę do łazienki, zaraz wracam. Wiesz, co zaraz nastąpi, jesteś na to przygotowany. Rozbierasz się, układasz się na kanapie w pozycji ukazującej ciebie i twojego Mustanga w pełnej okazałości. Lożka wychodzi z łazienki i widząc cię zaczyna krzyczeć. Wywala twoje ubrania za okno i każe ci spierdalać. Wracasz do domu, okazuje się, że poskarżyła się twoim rodzicom. Przypał w chuj. Od tamtej pory nie utrzymujesz już kontaktu z babcią.